W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Kochani, że przyszliście na nasze święto, więc pozwólcie, że się kartką tutaj będę posiłkować, bo pewnych rzeczy mógłbym zapomnieć, a słowa są ważne. Tym bardziej jak są przemyślane, to jak najbardziej warto mówić. To ogromny kawał historii i dowód na to, że w naszej społeczności nigdy nie brakowało ludzi gotowych służyć innym. Bo nie ma nic cenniejszego niż zdrowie i życie. Dbajmy o nie razem, no i każdy z osobna. Został również dzisiaj Florian, więc niech czuwa nad nami wszystkimi, a hasło naszego sztandaru Bogu na chwałę, ludziom na pożytek, niech towarzyszy nam zawsze w akcji, no i tak jak dzisiaj przy świętowaniu. Dzisiaj mamy ku temu świetny powód. Minął rok od ostatniego festynu. Jesteśmy razem zdrowi i gotowi do działania. Cieszmy się więc z tej okazji. No więc startujemy, a właśnie, a przy okazji jest taka troszeczkę nowość, że startujemy od września z akcją Czujka dymu pod każdą strzechą, czyli od września bezpłatnie sprawdzimy bezpieczeństwo wszystkich domów, a chętni mogą już dziś wpisać się na listę przy stanowisku z kuponami. Więcej informacji będzie jeszcze na mediach społecznościowych, ale szerzymy prewencję. No a teraz uwaga, brawa!
Bo nasza NPP wkracza do akcji. Oddaję głos druhowi.
Tutaj mamy przybliżoną sytuację, jak to wygląda w przypadku Ochotniczych Straży Pożarnych, którzy nie stacjonują na co dzień w remizie, po prostu w momencie otrzymania SMS-a, w momencie usłyszenia sygnału syreny, wbiegają się jak najszybciej do syreny celem udzielenia pomocy poszkodowanym, ewentualnie aby jakieś zniesione zagrożenie zneutralizować. Nasza najmłodsza drużyna, młodzieżowa drużyna pożarnicza Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszynie Pastwiskach udała się do garażu. Jak większość z Was zdaje sobie sprawę, do naszego starego garażu, gdzie niegdyś była to nasza strażnica jedyna. Teraz mamy tutaj nowy gmach, gdzie dziś możemy razem świętować to 101. rocznicę. Proszę zobaczyć, jeden z naszych najnowszych wozów dociera właśnie na miejsce zdarzenia. Żółte rejestracje, 1985 rok i żuk na miejscu zdarzenia. Dowódca w czerwonym hełmie wychodzi, przeprowadza rozpoznanie na miejscu zdarzenia. Widzi, że mamy do czynienia z pożarem. W międzyczasie robi obejście 360 celem zlokalizowania, czy nie ma jakichś dodatkowych zagrożonych obiektów, czy nie ma jakichś osób poszkodowanych. Odsuwa osoby postronne, żeby były w miejscu bezpiecznym, nie przeszkadzały podczas działań. A jak widzimy, ratownicy już dokonują rozwinięcia bojowego z linii głównej przez rozdzielacz, później mamy linię gaśniczą zakończoną prądownicą wodną. Przez wzgląd niestety na wiek samochodu i pompę, jaką nim mamy, dziś odłożymy prądownicę na ziemię. Widzieliśmy, jak wygląda rozwinięcie, a nasi druhowie, przepraszam, młodzieżowej drużyny pożarniczej ugaszą pożar przy pomocy podręcznego sprzętu gaśniczego, a podręcznym sprzętem gaśniczym dziś będą gaśnice wodne mgłowe. Proszę spojrzeć, zostały odbezpieczone zawleczki, dwa prądy wody podane na źródło ognia i w tym momencie pożar mamy w zasadzie ugaszony. Warto zaznaczyć, że aby na bieżąco mieć dostarczaną wodę do samochodu w celu ciągłości działań gaśniczych. Bardzo sprawna akcja, wszystko poszło zgodnie z planem, nie ma osób poszkodowanych, jest już bezpiecznie, miejsce zdarzenia można śmiało drukiem przekazać innym służbom.
Sprzęt szybko zwinięty, węże zwinięte alarmowo, ponieważ i tak będą suszone na jednostce. Oj, a tutaj jakaś nieplanowana sytuacja. Częsta niestety w ostatnich czasach. Bardzo niebezpieczne hulajnogi. Jakiś młody chłopak nam tu wjechał, coś się stało. Bardzo, bardzo niedobra sytuacja. Widzę, że tu osoby postronne się śmieją, ale nie za bardzo ma kto udzielić pomocy. Tak? Zdarzenie jest nagrywane, ale nikt nie kwapi się, żeby podejść i pomóc. Też dzisiaj często widzimy taką sytuację i też nie chcemy, żeby się to powtarzało. Oczywiście dzisiaj wszystko tak to wygląda na potrzeby inscenizacji. Mamy tutaj dalej naszych dzielnych młodych strażaków, którzy bardzo dobrze wiedzą, jak medycznie zaopatrzyć naszego poszkodowanego. Dowódca oczywiście obligatoryjnie zadysponował zespół ratownictwa medycznego na miejsce zdarzenia, ale do czasu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego kwalifikowanej pierwszej pomocy udzielą druhowie młodzieżowej drużyny pożarniczej. Już stąd widzę, że chyba doszło do delikatnego urazu nogi. Jakieś lekkie złamanie, ale jest bardzo dobrze zaopatrywane. Szyna Kramera przyłożona. Zaraz usztywnimy kończynę dolną lewą. Warto zwrócić uwagę, że na głowie był kask, co jest bardzo ważne podczas podróżowania, czy na hulajnodze, na rowerze, motorze, na wszystkich pojazdach, które tego wymagają. Druhowie zabezpieczeni w rękawiczki, wszystko zgodnie z procedurą. Dodatkowe służby w postaci ZRM-u już w drodze. Nogę mamy usztywnioną. Poszkodowany w kontakcie logicznym z urazem kończyny. W tym momencie, kiedy jest zaopatrzony, jeden z ratowników przygotowuje nosze typu deska. Będziemy przekładać naszego poszkodowanego na deskę. Przekładany będzie poszkodowany metodą tak zwaną wielu rąk. Jest nas dość dużo w zastępie, jedna osoba poszkodowana, więc jesteśmy w stanie sobie w ten sposób bezpiecznie przełożyć poszkodowanego i zabezpieczyć na desce. Poszkodowany przełożony na deskę. Teraz zapinamy odpowiednio po kolei pasy, aby pozycja na desce była stabilna, żeby poszkodowany był bezpieczny. Przeprowadzone zostało wcześniej badanie urazowe. Dodatkowych obrażeń poza złamaną kończyną dolną nie mamy.
Jeszcze raz wspomnę, że jeśli jesteśmy świadkami jakiegoś zdarzenia, nie chodźmy, nie kręćmy filmów telefonem, tylko starajmy się zareagować jak trzeba i często właśnie przy użyciu tego telefonu, tylko zamiast włączać kamerę, warto wybrać numer 112 i przekazać odpowiednie informacje. Zespół ratownictwa medycznego dojechał, nasi druhowie unieśli na desce poszkodowanego i przetransportują go w stronę karetki. Dziękujemy za oklaski, bardzo się należą dla naszych młodych druhów. Proszę Państwa, osoba, która przed chwilą nagrywała i nie udzielała pomocy, jak widzimy, sama jest w stanie, który wskazuje na to, aby jej udzielić pomocy. Najwidoczniej została zakrztuszona, tak? Zakrztusiła się jakimś pokarmem, przedmiotem, czymkolwiek. I znowu na ratunek przybył nasz młody druh. Zachęcił do kaszlu osobę poszkodowaną. Następnie przeprowadził odpowiednie procedury i jak widzimy, udało się udrożnić naszego poszkodowanego. Nie wiem, czy to było widać, ale możemy jeszcze raz pokazać, jak to funkcjonuje na naszym ćwiczebnym trenażerze. Udało się chrupek nam ekstubować <laughs> poszkodowanego.